W zadaniu opisany jest wiek dwóch osób, Adama i Tomka. I tutaj stworzyłem taką tabelkę, która ułatwi nam rozwiązanie tego zadania. Opiszmy obecny wiek Adama w ten sposób. Natomiast Tomka w ten sposób. Gdybyśmy popatrzyli wstecz, to 3 lata temu Adam miałby o 3 lata mniej niż obecnie, Tomek miałby o 3 lata mniej niż obecnie. Ale z polecenia wiemy, że Adam jest obecnie o 2 lata starszy od Tomka. Więc możemy tą sytuację opisać tak. To jest wiek Adama i on jest o 2 lata starszy od Tomka, czyli musimy dodać 2 lata do wieku Tomka i otrzymamy wiek Adama. Natomiast z drugiego zdania dowiadujemy się, że 3 lata temu mieli w sumie 24 lata. 3 lata temu Adam miał tyle lat, Tomek miał tyle lat, ale w sumie mieli 24 lata. No i teraz taki układ równań musimy rozwiązać. Przepiszmy więc pierwsze równanie, natomiast do drugiego równania w miejsce x podstawmy y dodać 2. Piszemy y dodać 2. Te dwie minus trójki zamienię na minus szóstkę, dodam y, to się równa 24. To sobie zostawiam. W drugim równaniu otrzymam 2y, odjąć 4 to się równa 24. Jak minus czwórkę przeniosę na prawą stronę ze zmienionym znakiem, to po lewej stronie zostanie 2y, po prawej stronie otrzymam 28. Jak podzielę to równanie obustronnie przez 2, to otrzymam 14. No i tą czternastkę podstawiam jeszcze do pierwszego równania, otrzymuję 16, bo Adam jest o 2 lata starszy od Tomka. Taki jest obecnie wiek Adama, to jest 16 lat, Tomek ma 14 lat, więc Adam i Tomek mają w sumie 30 lat. Zobaczmy, 16 dodać 14 zgadza się, zdanie prawdziwe. Natomiast za 4 lata Tomek skończy 18 lat. Skończy. No jak mu tutaj dodamy tą czwórkę, to rzeczywiście tak będzie.